Zaczynamy kolejny odcinek, zaczynając pierwszy pojedynek. Gramy z przeciwnikiem z Polski i zobaczmy rundę pierwszą, gdzie nas tutaj wywiało. Czy to będzie Japonia? Jesteśmy w Azji, ale jest to po prostu Korea Południowa. Tak, pokaż język, tak. Korea Południowa, kliknę gdzieś tak bardziej w te południowe części, niech będzie. Przeciwnik postawił na Jeju, a to było po prostu w Seulu. 5 stówek w pierwszej rundzie i tak spoko, ale gdybym kliknął po prostu w Seul, można byłoby tutaj dużo więcej zyskać. Runda druga. Od razu mamy jakieś tablice z miejscowościami, więc sobie je przeczytajmy. Ciuciu. <laughs> To będzie Chile najprawdopodobniej. Jeszcze to. Wrócimy się tam na początek, bo też coś widziałem tam. Przeciwnik oddał już gesik. Gdzie jest Ciuciu? Gdzieś tutaj bym klikał. Zobaczymy, czy się nie mylę. Byłem dosyć blisko, 470 km. Może nie aż tak blisko, ale blisko. Przeciwnik 200 km bardziej na południe postawił ode mnie, no i jakiś tam damage znowu mu zadajemy. Kolejna runda, pozor. Wydaje mi się, że może być to Słowacja bądź Czechy, ale taka moja pierwsza myśl to bardziej Słowacja. Samochód, na którym mogłaby być domena SK, dokładnie, jesteśmy w Słowacji. Czy będzie to Bratysława? Wydaje mi się, że nie. Kliknę w Koszyce. Okej, tutaj jest napis Bratysława. Czy to oznacza, że jesteśmy w Bratysławie? Teoretycznie nie, ale czuję, że strollowałem. No dokładnie tak. 7 stówek na minus. Runda czwarta, czyżby Senegal? Tak, to będzie Senegal. Kliknąłbym gdzieś tak tutaj. Byliśmy już niedaleko granicy tutaj z Mauretanią. Jestem 10 km bliżej od przeciwnika. Nasze gesy nie były jakieś wybitnie różne. Zaczynamy od teraz rundy z mnożnikiem, więc tak naprawdę wchodzimy na te prawdziwe rundy. Mongolia. Kurczę, chyba kliknę po prostu w Ulan Bator. Albo tak troszeczkę nawet na północ od Ulan Batoru. Bardzo mocny zachód. Praktycznie już tutaj na granicy z Chinami, z Rosją. No, 30 km ja bliżej, ale i tak 1000 od celu. Runda szósta. Damage podwójny. Gdzie jesteśmy? Ruch jest prawo strony, taką blachę całą widać. Wydaje mi się, że możemy być w Brazylii. Okej, tutaj mamy taki banerek. Nic się z niego nie dowiem. Może z tego bardziej. Brazylia na mnożniku podwójnym nie jest aż taka fajna. Przeciwnik oddaje swój gest. Kliknę niedaleko, albo tutaj jakoś. Coś takiego. Zobaczymy. Udało mi się być dosyć blisko. 360 km. No, tutaj dosyć dużo zadam przeciwnikowi. Dwa koła. Spoko. Całkiem fajnie. Runda siódma. W pierwszym zdjęciu powiedziałbym Estonia. Ale czy dalej to podtrzymuję? Kurczę, no mogłaby być to Estonia, nie? Przeciwnik oddał gest. Czy klikać w tą Estonię? Najwyżej się okaże, że to po prostu jest Finlandia. <laughs> Szwecja. Okej. 1300. Jesteśmy w lesie, na mnożniku potrójnym. Jest jakaś furka. Fajnie by było zobaczyć, jaką blachę miała. Czy w ogóle jesteśmy w Europie? To znaczy, pewnie jesteśmy w Europie, ale czy na pewno? Raczej tak. Kiedyś tak jak taki las widziałem, to od razu bym Słowenię klikał. Mamy coś takiego. Końcówka AS. Czyżbyśmy byli w Czyżbyśmy byli na Litwie? Kusi mnie tak kliknąć, to jest mnożnik potrójny. Okej, Litwa, dobrze. Już tak nawet blisko Polski. 10 km bliżej niż przeciwnik. Soczysty damage zadany, przechodzimy do rundy dziewiątej. Już 3,5 mnożnik. Jesteśmy w Europie. Tam już się nie da jechać. Okej, wyjechaliśmy na główną drogę. Mamy słupki niemieckie? To są chyba słupki niemieckie, jeżeli nic nie mylę. Przeciwnik oddał guess. Gdzieś bardziej te południe bym obstawiał. Norymbergię, coś takiego. Okej, jednak bardziej środek. Przeciwnik myślał podobnie jak ja. 90 km różnicy między nami, zadaje 7 stów. Ale zobaczmy rundę już dziesiątą. Poczwórny mnożnik. Gdzie my jesteśmy? Normalnie bym powiedział, że jesteśmy w Chile, nie? Szukam jakichś informacji, ale nic nie widzę niestety. No bo jeżeli to nie jest Chile, to to jest Boliwia. Przeciwnik oddał guess. Okej, tutaj jest jakieś info. San Jose. Nie wiem, kliknę troszkę nad Santiago. Jednak Boliwia, ale w ogóle jestem 300 km bliżej niż przeciwnik, który postawił na Brazylię i zabieram mu 1300. Najdziwniejsza runda. Co to jest, Malta? Po której stronie masz, kolego, kierownicę? Chyba po lewej. To nie jest Malta. W Turcji. Turcja, mnożnik 4,5. Brzmi znakomicie. Fajnie by było wiedzieć, w jakiej jesteśmy miejscowości. Przeciwnik oddał guess. Tutaj klikam. Niestety, to były okolice Batmana. Niestety. Okej, jest ciekawie. Przeciwnik pochodzi z Kanady. Ma praktycznie czempiona. Bardzo mało mu do niego brakuje i jesteśmy w Japonii. Powiedziałbym, że jest to północna Japonia i w sumie jest to pierwsza runda, więc szczerze zaryzykuję sobie, bo czemu by nie, i kliknę w Hokkaido. Najwyżej zawsze jest szansa na to, że będziemy jednak w okolicach tutaj Kagoshimy albo Osaki. I w pierwszej rundzie stracę prawie 2000. Ja jeszcze to wygram. Runda druga, Tajwan. Tak, to będzie Tajwan. Ja ci, widzu, mówię, to jest ta droga, na serio. 19 km od celu. Okej, to nie tak, że po prostu głupi ma szczęście. Nie, w sumie gdyby głupi miał zawsze szczęście, to na tej Japonii ta runda by trochę inaczej wyglądała. Gdzie my jesteśmy? MK. Nie ma liftów chyba. A nie, MK to jest przecież Macedonia. Mi się pomyliło z Czarnogórą. W Macedonii nie ma liftów, oczywiście, widzu. Tak, dokładnie, Macedonia. Przeciwnik postawił na Bułgarię. 8 stówek zabieramy. Pierwsza moja myśl Holandia. A, pojedyncza żółta blacha to oczywiście Dania. Kliknijmy w Odense, czemu by nie? Nie oddało Odense. Znaczy, jestem bliżej 27 km, ale można było Walborg kliknąć. To byłoby się dosyć blisko. Runda piąta. Czy tutaj jest Lowcam przypadkiem? Albo jednak nie? Chyba jednak nie. I to będą jakieś Niemcy? Czy Austria? Nie, to będzie Austria. Tak, to jest Austria. Niech będzie, że bliżej Wiednia. Bardzo blisko granicy ze Słowenią. Bardzo podobne gesty z przeciwnikiem. 3 km na moją korzyść różnicy. Runda 6. Europa. Mamy coś napisane tutaj. Via, okej, jesteśmy We Włoszech, Rawenna. Rawenna, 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 Rawenna. Rawenna tutaj, okej. No i elegancko, jestem trochę bliżej. Przeciwnik też ładnie, blisko. Runda siódma, mnożnik 2,5. Okej, co to jest? Czyżby to była jakaś metowa runda, której ja nie znam? Czy to jest ta Rosja? Nie pamiętam, czy to była Kamczatka? Czy bardziej Władywostok? O kurczę, dobra. Nie mów, że ja przegrałem to w tym momencie. Naprawdę? Znowu gramy z Polakiem z pierwszej gierki. Gana. Teraz tak spróbuję trochę popuszować. Ta Rosja się mnie uparła trochę. Dwie stówki, okej. Druga runda, jakaś Holandia. Tak, to będzie Holandia. Obaj byliśmy w okolicach Amsterdamu, ale jednak ta poprawna lokacja była troszeczkę na północ. Runda trzecia wygląda dosyć ciekawie. Jesteśmy w jakimś lesie. Żadnych informacji na start tutaj nie widzę. Okej, tu już jest jakiś dom. Okej, to mi już powie dużo. Wygląda mi to belgijsko. Ale spójrzmy jeszcze na blachy. Chyba Belgia, nie? Tak, Belgia, okej. Bliżej Antwerpii, ja bardziej w Brukselę. Przeciwnik, no jeszcze dalej. 80 damage'a mu zadaje, jestem wielce zadowolony. Runda czwarta, już widzę, że to jest Kambodża. Widzę język khmerski. Ta lokacja była na World Cupie. Może to gdzieś tutaj było? Nie pamiętam, a może bardziej w stolicy? Kurczę, już nie pamiętam tego World Cupa, dawno to było, <laughs> 2 tygodnie temu. Nie, to było właśnie na granicy z Tajlandią, a? Zapamiętać tę lokację z World Cupa i później robić 5K. Runda piąta, półtora razy damage i jesteśmy w śnieżnej Mongolii. Gdzie jest śnieżna Mongolia? Nie mam pojęcia. Okej, przeciwnik bliżej, 90 km różnicy, 3 stówki. No i to była już pierwsza runda z mnożnikiem. Teraz wchodzimy na podwójny mnożnik. Jesteśmy w Europie i jesteśmy w kraju ciekawym. Tego na razie jestem pewien. Język rumuński. Czy to jest miejscowość? Coś ta nazwa mi się tak obiła o uszy, ale nie mam pewności. Kliknę gdzieś tutaj pod Braszów. Tutaj. Czy to była nazwa miejscowości? Tak, to była nazwa miejscowości, ale to jakaś malutka. Czarne auto i Azja, no to Indonezja, nie? Ale gdzie? Od razu kliknąłem wschodnie tutaj okolice. Zobaczymy. Znaczy no, wschodnie okolice tej wyspy. W sumie no, nie wiem, można powiedzieć, że nawet w środek kliknąłem. Zależy jak na to patrzeć. Spuszowanie opłacało się, bo byliśmy... To była Malezja. Malezja na Borneo? W Malezji na Borneo występuje czarne auto. Myślałem, że w Malezji jest tylko białe auto. Przeciwnik mocno się pomylił i udało nam się to wygrać. 13 elo na plus. Kolejny pojedynek. Przeciwnik z Brazylii. Nie wiem, czy przypadkiem w jednym z ostatnich odcinków z tym przeciwnikiem nie graliśmy. To będzie... Poczekaj, poczekaj, bo są dwa języki. Dostałem strasznego laga. To nie jest Macedonia Północna? A, to była Serbia. A przeciwnik też postawił na Macedonię i jestem 11 punktów bliżej. Okej, nie wiem, jakieś tutaj mnie złapało zaćmienie, ale racja. W Serbii oczywiście występują dwa alfabety. Tak jak mówię, zaćmienie. Dobra, znowu mamy Ganę. Ja tą Ganę troszeczkę zeskipuję. Byliśmy w okolicach Akry, opłaciło się bliżej tutaj kliknąć. Przeciwnik jednak dalej. 5 stówek, spoko. Jeżeli filmik Ci się, widzu, spodoba, możesz go polubić. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, a lubisz ten content, będzie mi miło, jak to zrobisz. Gdzie my jesteśmy? To jest Australia.
Okej, dobrze, że tak zrobiłem. Jestem bliżej, jestem z siebie zadowolony. 29 punktów. Pierwsza moja myśl to była Francja, ale jeszcze... No to może być UK, może być Irlandia. Przeciwnik oddał swój guess. Nie ma z tyłu żadnej blachy. Okej, Irlandia. Północ Irlandii. No, przeciwnik po prostu w UK. Piąta runda. Zaczynamy rundy z mnożnikiem. Jakaś Turcja? Jeżeli jesteśmy w Europie? To może być Turcja. Konia! Konia, moi drodzy, jest tutaj. Ale będzie elegancki gesik. Przeciwnik w Hiszpanii czy w Portugalii, a my poprawnie i wygrywamy ten pojedynek. 6000 zabieramy, 12 elo na plus, no fajnie. Kolejny pojedynek, przeciwnik pochodzi ze Stanów. Elo ma dosyć podobne jak ja, 988, runda pierwsza, Nigeria. Kliknijmy tutaj, taka dosyć północna, chociaż powinienem, wydaje mi się, że bardziej nawet pod Kano tutaj kliknąć. No właśnie, przeciwnik 200 km bliżej, zabierze mi 400 damage'a. Runda numer 2, chyba raczej Europa. Przeciwnik oddaje guess. Na jakim my kontynencie jesteśmy? Czy my jesteśmy w Europie? Tak. Kurczę, wydaje mi się, że możemy być tu, tylko nie widziałem riftów. Tak, to była Albania, ale nie widziałem riftów i przez to mnie tak trochę zlagowało, ale dobrze. Wydaje mi się, że znowu to jest Europa. Żartowałem, to jest Chile raczej. Nie, to będą Emiraty? Tak, dokładnie. No nawet blisko. 22 km. Przeciwnik 24. Runda czwarta to jest RPA najprawdopodobniej, bo jest druga gena. Tak, to będzie RPA. Tylko gdzie w tym RPA? Przeciwnik jaki szybki guess. Gdzieś tutaj bym kliknął. W Kimberley. Bardzo, bardzo północny i przeciwnik blisko. 500 km różnicy, 1000 niestety tracę. Runda piąta. Zaczynamy rundy z mnożnikiem. Mongolia, już trzeci raz w tym odcinku. Zaryzykowałem najbardziej. 30 km różnicy. Na korzyść przeciwnika. Nie znam się zupełnie na Mongolii. Klikam tak na ślepo. To są Stany bądź Kanada. Przeciwnik oddaje guess. Ja bym szczerze powiedział, że to jest znowu jakaś Dakota, bo ostatnio Dakota mnie prześladuje. Ale przeciwnik jest ze Stanów, to ja mogę tutaj strollować. Okej, to była Dakota. Jestem nawet bliżej niż on, 30 km, spoko. Runda siódma, 2,5. Mamy miejscowości. Norte de Santander, Kolumbia, dobra, jesteśmy w Kolumbii. Kliknę gdzieś tutaj, Medellin, po prostu. Tutaj, przeciwnik jak bliziutko. Pewnie to było do znalezienia. 2400 to jest mnożnik 2,5, zupełnie się nie ogarnąłem. No właśnie, tutaj już trzeba być uważnym. Runda ósma, damage potrójny. To są Indie? To nie mogą być Indie. Ruch jest prawostronny, to nie są Indie. Czy to nie jest Senegal? Jestem bliżej, okej, to był Senegal. 30 km różnicy na moją korzyść. 200 zabieram przeciwnikowi. Runda dziewiąta, mnożnik 3,5. Przeciwnik oddaje gest. Co ty tak, ziomek, puszujesz? Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Tutaj?
Okej, to była znowu Albania, Tirana. Ja postawiłem obok. Kirgistan, okej. Przeciwnik jest 90 km bliżej. 90 km pomyłki to jest 900 damage'a. Runda 11 to jest Bangladesz. Ja jestem bliżej, okej, 15 km. Kolejna runda to już jest pięciokrotny mnożnik. Ja mam tylko 900 HP, więc naprawdę fajnie by było, gdybym był bliżej. Co to jest za flaga? O kurczę. Przeciwnik oddał guess. Ja nie wiem, co klikać. Ja zupełnie nie wiem, co klikać. To była Brazylia, okolice Porto. No niestety, przeciwnik wygrywa.